Co powinnaś lub powinieneś wiedzieć o swojej ścieżce finansowej? Jeżeli widzisz ten film, zostaw coś po sobie, komentarz, serduszko, zaobserwuj, zasubskrybuj mój kanał. Zobaczmy, co powinieneś, powinnaś wiedzieć o swojej ścieżce finansowej. Karta wskazuje, że Twoja wcześniejsza sytuacja finansowa mogła być związana z określonymi wyzwaniami lub zmianami, które już się wydarzyły. Być może doświadczałaś, doświadczałeś okresów niepewności lub konieczności adaptacji. Przyszłość. Ta karta sugeruje, że Twoja ścieżka finansowa będzie się rozwijać w kierunku nowych możliwości i rozwoju. Może to oznaczać nadchodzące zmiany, które otworzą przed Tobą nowe drzwi i szanse na poprawę sytuacji finansowej. Transformacja. Obecny lub nadchodzący etap wymaga od Ciebie głębokiej przemiany. Może to być zmiana podejścia, przekonań lub nawyków związanych z pieniędzmi. To czas, by odnowić swoje spojrzenie na finanse i przyjąć nowe strategie. Twoja ścieżka finansowa będzie się rozwijać w wyniku wcześniejszych doświadczeń i obecnych przemian. Ważne jest, by otworzyć się na zmiany i korzystać z nadchodzących możliwości, jednocześnie ucząc się na własnych doświadczeniach, które już miały miejsce. Jeżeli to z Tobą rezonuje, napisz w komentarzu przyjmuję. Zaobserwuj, zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych wiadomości od Wszechświata. Z miłością i światłem, Zaria, Przewodniczka Dusz.